Tutaj dojdzie do tragedii, ostrzegają mieszkańcy ulicy Jasnej w Rudzie Śląskiej. Drogą pędzą bowiem samochody, nie zważając ani na znaki, na których widnieje ograniczenie do trzydziestki, ani na spacerujących ludzi. Kierowcy nie ściągają nogi z gazu nawet na progach spowalniających. Rudzianie interweniowali więc u urzędników. Ci przespacerowali się w tej i we w tę ulicę Jasną i znaleźli odpowiedź na to, dlaczego kierowcy jeżdżą jak szaleni. Ulica Jasna w Rudzie Śląskiej wydawałoby się spokojna, cicha ulica prowadząca do Bielszowickiego Parku. Po drugiej stronie drogi budują się domki jednorodzinne. Zresztą na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że jest to wymarzone miejsce do zamieszkania. Nic bardziej mylnego. Ulica Jasna ma swoje też ciemne strony, tak?
No tak, głównym problemem to tutaj są szybkość jeżdżących samochodów, tak?
Na Jasnej obowiązuje strefa ograniczonej prędkości do trzydziestu kilometrów na godzinę. Jak jednak można się było szybko przekonać, kierowcy nie respektują żadnych ograniczeń i pędzą, nie ściągając nogi z gazu.
Państwo widzicie, jak tutaj samochody jeżdżą, no szybkością <laughs> bardzo dużą. No i jak widać też tutaj jest droga praktycznie można powiedzieć rekreacyjna, co chwilę na rowerach ktoś jeździ, z dziećmi chodzi. Wszyscy, całe Bielszowice chodzą tędy do parku, tak?
No właśnie, pan córeczkę ma małą, strach otworzyć bramę, tak?
No tak, oczywiście, no jeszcze tutaj nie mieszkamy, no ale mamy się zamiar prowadzić na dniach yy, i powiem szczerze, że no trochę strach, to, to jest akurat ryzyko i to duże.
Co ciekawe, na ulicy Jasnej są jeszcze inne sposoby na dyscyplinowanie kierowców. Jest bowiem kilka takich oto progów zwalniających. Co do progów zwalniających, to absurdalne, że progi zwalniające są, które tak naprawdę nie, nie spełniają swojej funkcji.
No tak, ale pani naczelnik z Urzędu Miasta stwierdziła, że progi zwalniające i tak nie spełniają swoich wymogów, gdyż ludzie albo miski urywają olejowe, albo na motorach ludzie robią sobie wyskoki na tych progach, tak? Teraz po interwencji mojej nareszcie się ktoś zajął w urzędzie tym, no i stwierdzono, że te progi nadają się do remontu.
Kostka ułożona na środku lekko pofałdowanej jezdni. Tak wygląda próg zwalniający w rudzkim wydaniu. Po interwencji mieszkańców urzędnicy zbadali sprawę i stwierdzili, że progi są po prostu za niskie.
Z informacji posiadanych przeze mnie i uzyskanych od, z Wydziału Dróg i Mostów Urzędu Miejskiego w Rudzie Śląskiej wynika, że progi zwalniające, które, zwalniające, które tam są na ulicy Jasnej, będą podwyższane, by poprawić bezpieczeństwo uczestników ruchu drogowego.
A więcej o tym, czy i dlaczego rudzkie progi są za niskie na prezydenckie nogi, powiemy w raporcie reportera po prognozie pogody. Zapraszamy.